Lecimy!
Znajdujemy się w Bednarskiej Szkole Podstawowej na Dniu Otwartym. Jak masz na imię i co tutaj robisz?
Mam na imię Gaja i dzisiaj zgłosiłam się, aby oprowadzać dzieci i ich rodziców po naszej szkole. Byłam tu od godziny 9:30 i razem z koleżankami przygotowywałyśmy się do tej roli.
Mam na imię Franek Grochowalski i cały dzień przeprowadzaliśmy eksperymenty z kandydatami do naszej szkoły. Jeden z eksperymentów z próżnią cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Dzieci bardzo były zadowolone, jak bita śmietana rosła, a potem malała. No, widać, że ich to interesowało. I cały dzień spędziliśmy dość produktywnie. Mam nadzieję, że zaraziliśmy młodych ludzi pasją do fizyki.
Jak masz na imię i dlaczego zdecydowałaś się na tą szkołę?
Mam na imię Stefania i zdecydowałam się tutaj, bo wiem, że mają oni lepszy system nauczania.
Super. A ty jak masz na imię i spodobała ci się ta szkoła?
Mam na imię Stefan i tak, jest to bardzo fajna szkoła i na pewno jest dużo lepsza niż tamta.
A do jakiej szkoły wcześniej chodziliście?
Na ulicy Skorupki 8.
Ta sama.
Znajdujemy się w pracowni chemicznej, gdzie kandydaci do szkoły mogą zobaczyć różne eksperymenty. Jak masz na imię i jakiego typu eksperymenty robisz?
Nazywam się Leon i robię eksperymenty typu trudniejsze, czyli w tym przypadku zielony duszek i burza w próbówce.
Super. Cześć. Jak masz na imię?
Pola.
Co tutaj robisz?
Pracowałam w kawiarence, a także oprowadzałam dzieci i rodziców.
Od której godziny tutaj jesteś?
Od 9:30, bo przygotowaliśmy kawiarenkę, kroiliśmy ciasta, no i tak.
Dzień dobry. Jak Państwo wspominają tą szkołę i dlaczego chcą tu Państwo zapisać swoje dziecko?
Bardzo dobrze wspominamy szkołę. Kończyliśmy Bednarską, to było już bardzo wiele lat temu, ale wspomnienia są jak najbardziej pozytywne. Fajne doświadczenie.
Ja pamiętam WF u Marka Górnickiego i to jest taka rzecz, która mnie trochę powstrzymuje.
Dzień dobry, mam pytanie. Skąd dowiedział się pan o tej szkole?
Dowiedziałem się, to jest chyba można powiedzieć o metodzie mówionej. Poczta pantoflowa, to chyba tak się kolokwialnie mówi, więc z ust do ust, z ust do ucha.
Mhm. Mam jeszcze pytanie, czy pan kręci tutaj kolejny odcinek Kossakowski Wtajemniczenie?
Tak, jestem właśnie w tej chwili tuż przed... A skąd? Dobrze, nieważne. Jestem tuż przed wyjazdem na zdjęcia, będę jechał do Indii.
Super.
Cześć, mam pytanie. Co radzisz zdającym do naszej szkoły?
Moim zdaniem trzeba wyluzować, bo ja się bardzo stresowałam przed moimi testami, a wyszło dobrze, bo zdałam do tej szkoły.
Bałaś się zdając?
Bardzo się bałam, ale ponieważ zdawałam z grupą przyjaciół, stres był odrobinę mniejszy.
Pamiętasz może jakieś pytania, które zadawali ci nauczyciele w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej?
Tak, na pewno zadali mi pytanie, jak ja mam pasję, czy mam rodzeństwo, jaki jest dobry nauczyciel. Pytali się mnie, czy podróżuję. I tyle chyba.
A propos dobrego nauczyciela, według ciebie jaki on jest?
Miły, sympatyczny, wyrozumiały, pomocny, słuchający uczniów.
Dzień dobry. Dlaczego pani jest zainteresowana tą szkołą?
Podoba mi się ta bardzo demokratyczna idea tutaj, przynajmniej tak to wygląda i tak jak rozmawiałam z uczniami, to wydaje mi się, że bardzo duży nacisk jest kładziony na samodzielność. Mam rację, że tak jest?
Tak.
Samodzielność, odpowiedzialność za siebie samego i to, że uczniowie biorą udział w dyskusjach, podejmują wspólnie decyzje, bo wydaje mi się, że to jest w ogóle podstawa potem naszego funkcjonowania w społeczeństwie. A to, co też bardzo mi się podoba, to jest patron tej szkoły i idea tej szkoły związana i z uchodźcami, i z tym, żeby żyć w takim wielokulturowym społeczeństwie, bo tak naprawdę tak ten nasz świat dzisiaj
Jak wyglądały przygotowywania do filmu?
Przygotowania do filmu trwały 2 miesiące. Uczyliśmy się obsługiwać lustrzanki cyfrowej, podłączać sprzęt, czyli mikrofon, ustawiać światło. Odbywały się warsztaty filmowe w szkole i poza szkołą. Dzieciaki miały okazję nauczyć się, jak przeprowadzać wywiady, jakie pytania zadawać, jak kiwać głową na przykład, prawda? I w ten sposób ten film mógł powstać. Oprócz tego jeszcze trzeba pamiętać, że w czasie takiego reportażu trzeba zrobić przebitki, słuchajcie, żeby dać je pod wywiad, tak? Żeby nie tylko gadająca głowa, tylko żeby coś się działo, żeby akcja była wartka i ciekawa.
Teraz pytanie zada moja koleżanka.
A po co dokładnie jest ten film?
Robimy film dokumentalny na temat Dnia Otwartego, czyli takie wydarzenie dokumentujemy i młodzież właśnie w ramach prac wolontaryjnych ma okazję też edukacyjne nabyć umiejętności przygotowania takiego filmu, po czym go zmontujemy i wstawimy na nasz kanał RaszFilm YouTube. Zapraszam.
Motto na dziś?
Wyluzujcie!
Ty już nie bądź takim profesjonalistą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam pytanie.
Słucham.
Czekajcie, zapomniałam.
Siema.
Już?
Teraz Pola, ty. Wow, nie no. Siema.
Za wysoko, ona jest malutka.
Jakby nie rusza kamerę jakby nogami.
Dobra,
Asmery. Hej, witam was. Dzisiaj zrobimy ASM, czyli ASM.
Hej, i teraz wywiady. Kto chce mieć wywiad?
Franek, Tosia Nowicka.
Tak.
Patrz, to jest Tosia, to jest Maksym Mercik.
Zapraszamy na nasz kanał na YouTubie.
RaszFilm!